Witamy Państwa bardzo serdecznie na wystawie poświęconej obchodom 15-lecia spółki Koleje Dolnośląskie. Następna stacja: Muzeum Miedzi.
W tym roku Koleje Dolnośląskie świętują 15. urodziny, a Muzeum Miedzi razem z nimi. Dlaczego Muzeum Miedzi? Ponieważ wszystko, co legnickie, nie jest nam obce, a spółka od początku swojego istnienia siedzibę ma w Legnicy. Nawiązaliśmy współpracę i postanowiliśmy, że wystawę tak pokażemy właśnie w naszym muzeum.
W tym roku obchodzimy 15-lecie założenia Kolei Dolnośląskich. Przewieźliśmy do tej pory ponad 100 milionów pasażerów. Cały czas się rozwijamy, dojeżdżamy do nowych miejscowości. Za chwilę będziemy Świeradów Zdrój odwiedzać, Karpacz, Kowary. Także Koleje Dolnośląskie cały czas się rozwijają, przewożą bardzo wielu Dolnoślązaków i mieszkańców całej Polski. Dowozimy ludzi do pracy, do szkoły, do rodziny. Turystycznie mogą ludzie dzięki Kolejom Dolnośląskim docierać do bardzo wielu ciekawych miejsc, w szczególności na przykład do Polany Jakuszyckiej, najwyższego miejsca kolejowego w Polsce, gdzie mogą odwiedzić na przykład piękny ośrodek sportów zimowych, ale także letnich, czyli tak zwany hotel Polana Jakuszycka. Serdecznie zapraszam.
Na tej wystawie możemy zobaczyć, jak to wszystko się wydarzyło przez te ostatnie 15 lat. Jak właśnie od tych początków doszliśmy do tego etapu, który jesteśmy. I mam nadzieję, że to nie jest ostatni rozdział w historii Kolei Dolnośląskich. Mam nadzieję, że kolejne rozdziały będą pisane z każdym miesiącem. Podziękowania dla wszystkich pracowników, dla wszystkich zarządów i dla również wszystkich radnych z poszczególnych kadencji, którzy dołożyli swoją cegiełkę do tego, aby ten projekt stał się prawdziwy, realny i tak naprawdę rozrósł się do wspaniałego przedsięwzięcia, tak jak powiedziałem na wstępie, który sławi Dolny Śląsk i sławi Koleje Dolnośląskie.
Na naszej wystawie można pokierować pantografem, można przyjrzeć się z bliska sprzęgowi, elementowi pociągu, który możliwe, że niektórzy z Państwa znają, a jednakże myślę, że z tej perspektywy nie mieli jeszcze okazji zobaczyć. Oprócz tego oczywiście czeka na Państwa olbrzymia, olbrzymia makieta Lego, którą również polecam.
Bodźcem do powołania Kolei Dolnośląskich był zakup pierwszej ilości, dużej ilości autobusów szynowych, bo to 8 pojazdów, które w roku 2008 zostały dostarczone na Dolny Śląsk. Wtedy zapadła decyzja o tym, żeby stworzyć własnego przewoźnika, Koleje Dolnośląskie, przewoźnika, który będzie się specjalizował w obsłudze tych autobusów szynowych, ale przede wszystkim w obsłudze lokalnych i regionalnych, na początku niezelektryfikowanych linii kolejowych. Takie były początki. No, w ciągu czasu, można powiedzieć, były ewolucyjne, ale od powołania do uruchomienia przewozów minął niespełna rok. W tym ekspresowym tempie udało się zorganizować wszystko, co było niezbędne do tego, aby pierwsze szynobusy w barwach Kolei Dolnośląskich mogły wyruszyć na stalowe szlaki naszego województwa. To wydarzyło się w grudniu 2008 roku, kiedy to pierwszy szynobus z Legnicy do Międzylesia SA wyruszył w trasę.